Liberty City won't know what hit it, man. We're going to own this town, Niko.
Roman, nie rzucaj się tak.
Mouth!
Roman się za bardzo podnieca. Zbędne podniecenie. O kurde.
Congress has renewed and extended the Jingoism Act at the request of the president, saying that we must fight terrorism at home.
Rozwalił, rozwalił psuja.
Citizens responded to the news.
Coś ci to uciekanie, Dardan, nie idzie.
Anyway, what, you want the terrorists to win?
Bum.
What do I care? I'm not doing anything wrong.
Chodź tu, cioto.
I mean, apart from the occasional joint or fiddling with my tax return or helping my sister move that merchandise she found. Oh yeah, and banging hookers.
Also in patriotism news, brought to you by the hit TV show 72, counterterrorism officials are setting up a new task force to deal with the rising Eastern European on Liberty City.
Fuck!
In other terror news, a scare in Midtown as a warning horn sent tourists running in panic as a green smoke was emitted. Officials indicated the horn is a new deodorant only meant to terrorize the ladies.
Oh my god.
I wish you would. The body of ship captain Zorba Philippidis was found floating in the Humboldt yesterday. An autopsy has revealed dangerous amounts of alcohol and
Dardan is stopped. I'm trying to get away on foot.
O, jest.
Like that one that got beached on Happiness Island last summer? I brought my kids over to take
Dobra, to ja się już nim zajmę, a ty sobie tu zostań. Ty, Dardan. Chodź tu, cioto. Teraz na nas tu będzie czekał. Cześć. Ten ma nóż! To zwalaj mi stąd. Kurde, ten mnie dźgnął. Zwalaj mi stąd. Już. Wypadł przez szybę. Przez szybę wypadł. Wypadaj mi stąd, kurde. No chodź tu, jeżeli masz taki problem. Coś ci nie idzie, widzę. No co? No co, no co? Myślisz, że tym sztyletem mi coś zrobisz? No i co teraz? Chcesz wstawać? No wstawaj. No chodź. Chodź, wstań. No co? Co teraz robisz? No co teraz robisz? O! Jak ślicznie.
People here.
Widzę, że... O, ciekawe, czy tam można wejść. Tędy. Chyba nie. Nie. Sztuczne drzwi nieprawdziwe. Mamy pierwszą broń, znaczy no tak jakby drugą. A to uważam za pierwszą. Nóż! Patrzcie, jak teraz możemy nawalać koksiarsko. Czu, czu. Dobra, nieważne. Na później te numery. Wsiadamy. Dzisiaj wykonam jeszcze jedną misję.
How's the campaign going?
Mike, it's just fantastic.
Kurde, wsiadłem do auta Dardana. Sorry.
Dardan ain't a problem for you no more, cousin.
Nice one, cousin. Drive back to the depot. These bruises are starting to pain.
A później jak... A dobra, nie będę wam mówił. W każdym razie Roman będzie miał problem, a my kogoś tam zabijemy.
Shylocks like Dardan.
Kto sprawi ten problem, a on będzie załamany, że go zabiliśmy.
A man in Europe, another Russian.
No.
Volkarin. He lived on the Adriatic. Believed I owed him money when I did not.
Nie będę spoilerować.
He made my life impossible. There was no avoiding him.
Did you deal with him like you did Dardan?
Patrzcie, jaki hardcore.
He had too many connections for I had to leave.
Wow, motherf... Lol.
He is one of the reasons I came here.
Dobra.
And to see your cousin, of course.
Of course.
Tut, Michalle.
You will have no more problems from now on, cousin. It is all plain sailing straight to the top for you and me.
Gdzie my jesteśmy?
We will see if things are that simple.
Ta piosenka nawet może być. Nie, pączek idzie.
You're listening to Community Radio, keeping all Eastern European communities together.
Ja. Że takie lamy są w policji. I potem się dziwią, że łapać.
Thank you, cousin. I'll see you later.
O, ten się dalej za brzuch trzyma.
Everybody, this is Radio Vladivostok. Culture. Kalinka, malinka, malinka moja.
Sorry about that.
Dobra, wykonajmy kolejną misję, znaczy się no taką już poboczną, którą niestety trzeba wykonać. Także traktujemy to jako prawdziwą misję. Jest to misja u Michalle.
Oh, I hope that didn't hurt as badly as
Au. Fuck, gliniarz.
Meddling in our fun time again and planning to outlaw online poker.
No. Policjant nie ma żadnego do nas problemu. A my sobie pojedziemy. A wiecie co dzisiaj... A już nic.
me.
Dobra.
They're overflowing with
Ta ta ra ra ta ra ra ta ra ra.
Meanwhile, South Man, one resident is doing everything he can to make a difference.
Ta ta. Ma. Da fucka.
Manny Esquerra was speaking to
Ta ta ra ram, ta ra ram, ta ra ram.
I just want to say,
Wow. Nie! Tam była chata, Michalle. Nie zagapiłem się.
made about my project is all
No, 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 no.
shit. When it was a couple of street and a block party.
Sorry. Fuck. First date. Dobra, dobra. Darujmy sobie tą cutscenkę. A czyli to ten. Pierwsza randka. Pierwsza randka.
Coming. Who is it?
Hey, it's Niko.
Hey, I'm just finishing my hair. Come in.
Thank you.
I'll be with you in a minute.
Did you just move in?
No. Why?
All your stuff is new. Some even still have tags on.
Oh, well, I like things clean.
I can see that, but everything is new.
Yeah, I'm kind of obsessed with cleanliness. Things get on my nerves and I just throw them out. OCD or something?
Oh.
So, where are you taking me?
You look good.
Oh, thanks. <laughs>
I don't know. I'm new here. I thought maybe we could go to the fun fair.
Yeah, great. Let's go. Love the fun fair. Actually, we call it carnival here. It's just a little difference.
Wesołe miasteczko. <laughs> Tak się teraz poczułem głupio.
Calculating route. So, Niko, why couldn't you come on the date earlier? What happened?
Roman got himself into some trouble.
Jak przechodzę tą misję, to w cutscenkach zawsze się głupio czuję, bo tak
I had to help him out.
Does Roman get himself into a lot of trouble? Is he involved in criminal stuff?
Niko taki głupi do wesołego miasteczka.
Roman, he has made some mistakes, got involved with people he shouldn't have, but really he is a legitimate businessman.
What about you?
I'm just trying to make the right decisions.
Ale i tak w żadnym wesołym miasteczku nie będziemy. Rozwaliliśmy jej całe auto. Nie dosłownie, ale trochę.
Fajna piosenka leci. Na jakim tym? Na beat.
You know, the carnival isn't open this time of year. I don't know if it would pass safety regulations anyway. There's a bowling alley over on the boardwalk. Why don't we play a few frames?
Cool. Let's go bowling then.
Dobra, to idziemy na kręgle.
Thanks for taking me out. I haven't been on a date for a while. I'm kind of lonely.
Tak się zastanawiam.
I thought you were doing me a favor by look after the community. You're the local.
I'm not a local to the city. I came here from somewhere.
Where?
Oh, the Midwest. <laughs> You probably know more people here than me.
Tak, tutaj jest ten koktajl motowa.
More assholes, maybe.
Tak się zastanawiam, czy ja... Ej.
Beg your pardon.
Czy wam to czegoś nie przypomina? Nieważne. Nie patrz się tak.
Excuse me.
Nie patrz się tak, bo przez to się zawstydziłem. Ja mam nóż, widzisz? Jak masz problem, to oberwiesz nożem. No, nieważne. Mallory jest smutna. Michalle jest smutna. Dobra, to jest łatwe, więc szybko to przyjdziemy. Sterujemy normalnie. Dobra, nie mam co wam mówić o tym. Rzucamy kulą. Strike! Ale pięknie. Jestem dobry w kręgle, także.
This is it.
Ha, ha.
Bad start.
Nie umie. A ja umiem. Okej, spróbujmy. Może znowu strike będzie? Nie, jeden został.
It's okay for me.
Spróbuję jeszcze raz. Czy będzie, proszę?
Not a strike, but it'll do.
Jej. Spare. Czy spray.
Jesteś... Nie! Fuck. Trochę nie wyszło. I czemu tylko tą jedną kulę rzucam? Abym poszedł sobie tak na kręgle.
When will my luck turn?
There's nothing to it.
Uuu, słabo.
So close.
Come on.
Dobra, jeszcze dwa razy. Dobra, już mnie to tam nie interesuje. <laughs>
I'm on my way.
Your go.
Spare, nice.
Dobra, kończmy już to.
Here goes. Shame we couldn't finish that game, Niko. It was fun playing, though. Can you take me back now?
I'm not going to make you take the subway. Let's go.
Dobra. I jeszcze wam dokładniej powiem, bo wtedy się zamyśliłem. Tutaj w tym budyneczku... Sorry. W tym budyneczku przy tej ławce znajdziecie...
So, you don't know many people here in Liberty City. No boyfriends or husbands or anything?
No... Koktajl Mołotowa.
No, I guess I'm married to my job.
I chodźcie.
Well, what do you do?
What do you do?
Come on, I asked first.
I work with Mallory. What do you do exactly?
Żule, chodźmy stąd.
You're a hard girl to talk to, Michalle.
I guess you're not used to talking to American women.
I guess.
Patrzcie, co zrobi Michalle, jeżeli my coś zrobimy. Jak się ukryjemy, patrzcie. Patrzcie na nią. Skubana, nie?
You blind bitch?
Sam jesteś bitch. Dobra, nie przedłużajmy już tego odcinka, bo już jest chyba długi. Dobra. Siadaj, Michalle, jedziemy.
Calculating route. So what are you doing here in Liberty City, Niko?
What's anybody doing here? I don't know.
I think you do. There must be something that made you leave your home and come here.
Roman's bullshit stories, maybe. I just felt like I needed a new start.
There's nothing else about Liberty City then? Just Roman?
No to focus!
Maybe there is more to this place. I'm not sure yet.
Haze didn't exist yet. They blew reefer, pink champagne, plenty.
Jak ktoś z was lubi rap, to polecam beat.
Jeez Louise!
Bo
In 10 yards.
na przykład Classics jest beznadziejny, dlatego ja wybieram beat. Ja zawsze słucham beata i Vlad Vostok.
Pardon me, honey.
You have arrived.
Tap, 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 tap.
That was nice. I'm really interested in seeing you again.
Yeah, that would be good. I'll give you a call.
Please do, Niko. See you soon.
Czeko, czeko, czekoladzie. Tum, tum, tum. Jedziemy na chatę, a do Romana pojedziemy w następnym odcinku. Aha. O, yo, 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 ale rap. Nie, naprawdę, kawałek jest niezły. Muszę sprawdzić w instrukcji do gry, bo ja mam <gasps> Fuck! No! Nie! Chata, gdzie moja chata? Focus! Ten mi jeszcze zajeżdża. No dobra, ja zajechałem. Cicho, nikt. Nie no, gliniarz jeszcze, fuck. O, jest. Spróbuję sprawdzić w instrukcji, jak się ta piosenka nazywa. Wejdę na beat i ten. Fuck. Ten koleś się spalił. Nieważne. Nie, ja też się palę. W jaki sposób? Kto do mnie strzelał? Focus. Czekać. Zaraz mojego auta będzie czekolada. Chodźmy ćpać. Dobra, zapiszmy. No dobra. To dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka. Drugiego i czekajcie na trzeci odcinek. Dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.